Ho!
Jeszcze raz się przywitaj.
Ho, ho, ho!
Siema w nowym vlogu i Warsaw wita! Słuchajcie, właśnie wjechaliśmy Warsaw. I jedziemy szukać miejsca parkingowego pod domem Volvo na Marszałkowskiej. Na spotkaniu z Northside'ami i ze wszystkimi znajomymi, których poznaliśmy w Norwegii. Także będzie ciekawie. Stoimy pod samym Volvo. <laughs> Zobaczcie, kogo tutaj mamy.
To my.
Przyjechali też. Wy się wybieracie do Norwegii? Z Northside'ami.
Wybieramy, wybieramy.
Tak, no.
Patrz.
Super, jest super.
Już mam czapkę.
Już, no i już jesteś sprzedany. Już jesteś sprzedany w Norwegii. Łukaszek poszedł bilet parkingowy wykupić. I lecimy. No i jesteśmy. O, nasi ludzie. Hej. Dzień dobry. Cześć. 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 Hej, Kasia.
No.
Cześć. Jezu, nie spodziewałam się ciebie tutaj.
Ktoś się nie lubi. Northside'y też, nie?
Cześć, Symena. Cześć. O Jezu, kochany. Gdzie masz chłopa? Idę się z tymi. Dzień dobry, poczekaj.
Nagrać, cześć kochana, cześć.
Wszystko. Wszystko, pod publikiem wszystko.
Wszystko, dla klikalności. Cześć. No was to się nie spodziewałam tutaj.
Siema.
Cześć.
A my ci wiedzieliśmy, że będziesz. My wiedzieliśmy, że będziesz.
No bo ja to się na grupie wpisałam.
Wszyscy lgną do Volvo, wiesz.
Tak.
Cześć.
Cześć, Symena.
Cześć, hej, Tomek, hej, serwus.
Cześć. Cześć, kochana.
Cześć.
Myśmy byli na dwa auta, jedni znaleźliśmy, a drugi i żeśmy stali, wiesz, ale już jesteśmy. Dobrze. Nawet popcorny rozdają.
Was tu widzieć wszystkich. Bardzo nam miło widzieć tych, których znamy i którzy z nami spędzili trochę czasu i bardzo nas cieszy, że nadal go chcą spędzać. Także witamy Was bardzo serdecznie, ale też bardzo dziękujemy za przybycie tym osobom, które są ciekawe świata, chcą jechać do Norwegii i być może zaryzykują i pojadą z Northside Blog, czyli z nami. Serdecznie Was witam. Cieszę się, że spędzimy najbliższy czas, najbliższe godziny razem. Jesteśmy tu po to, żeby rozmawiać o Norwegii, rozmawiać o Norwegii kamperem, żeby wymieniać doświadczenia i spotykać się z grupą.
Bo Piotr przede wszystkim był z nami w Norwegii, czyli był naszym grupowiczem, ale też on zawsze w nas wierzył i zawsze nam kibicował i zawsze powtarzał, no to kiedy jedziemy do tej Norwegii? I to jak to będzie, Piotr?
<clears throat> Dziękuję bardzo. No także tak powiem państwowo, nazywam się Piotr Ozimski, jestem prezesem zarządu firmy Volvo. Także strasznie miło Państwa wszystkich tutaj gościć. Ja może wstanę, się zasapię albo coś. <clears throat> Tak, to prawda, z Northside'ami znamy się kilka lat, znaczy króciutko tak naprawdę. Śmiesznie było, jak się w ogóle poznawaliśmy, bo zaczepiliśmy Agnieszkę na targach poznańskich karawaningowych. Tak naprawdę nie wiedzieliśmy, jak podejść, jak się przedstawić, no bo to jest właśnie <clears throat> ta magia, że część z nas prowadzi vlogi, jest rozpoznawalna, a ta cała reszta, no to tylko kibicuje. My się zaraziliśmy karawaningiem niedawno, bo tam półtora roku temu, no i oczywiście wtedy zacząłem wiercić dziurę w brzuchu Northside'om, <clears throat> żeby zobaczyć Norwegię. Ja w Norwegii byłem 30 kilka lat temu, więc trochę inaczej ona w ogóle wyglądała. Ale to, co zobaczyliśmy, ja miałem tą przyjemność, że byłem uczestnikiem właśnie pierwszej grupy. To, co wy pokazujecie nam, ludziom, takim zwyczajnym Kowalskim, no przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Trochę się czułem jak na takiej wycieczce szkolnej w dobrym tego słowa znaczeniu, bo o niczym nie musieliśmy <laughs> myśleć, gdzie będzie serwis, gdzie będziemy tankowali i tak dalej. Zresztą pewnie część z tych rzeczy będzie na filmie, które Daniel złożył. Natomiast przygoda niesamowita. No te 2 tygodnie minęły dosłownie jak kilkanaście godzin. No i chyba chcemy więcej wszyscy, nie wiem, czy... <laughs> Chcemy?
Więcej! Więcej!
Nie będę zajmował więcej czasu. To są nasi bohaterowie. Jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia w trasie.
Dzięki jeszcze raz, Piotr, dzięki za tą możliwość i w ogóle dzięki, że jesteście.
Kochani, kończymy i wychodzimy już z domu Volvo. I jedziemy na kemping.
Jest tak fajnie, że jeszcze idę skorzystać z toalety.
<laughs> Jeszcze z toalety. To jest tak ładnie, że jeszcze z toalety trzeba skorzystać. O, proszę. Aga, pasuje ci takie auto?
Ty, no zobacz.
Idealnie. To jest elektryk?
Nie, elektryk nie.
Nie, normalny. Dotarliśmy. Buciki trzeba ściągnąć. Zimowe. Oh.
Słuchajcie, ponad 2 godziny trwała ta prelekcja. Było bardzo dużo osób, które nie były jeszcze w Norwegii, chcą jechać z Northside'ami. Mieli sporo pytań. Śmiać nam się chciało, bo my to mieliśmy takie, bo my nie mieliśmy takiej możliwości spotkania się z Agą i z Danielem. Tylko na grupie, bo Aga przed wyjazdem zawsze tworzy grupę na WhatsAppie i tam możemy zadawać pytania, ona nam wszystko wyjaśnia, daje nam listę zakupów, co mamy sobie kupić, co nam jest potrzebne, czego nie brać i w ogóle. No to my to mieliśmy takie głupie pytania, czy możemy wziąć rower i w ogóle. A tu ludzie już mieli takie, wiecie, porządne pytania. No i my też im dużo opowiadaliśmy, bo oni też mieli pytania do ludzi, którzy byli w Norwegii z Northside'ami. Także też sobie pogadaliśmy. Wszyscy są zachwyceni i każdy, słuchajcie, z pierwszej grupy z tamtego roku ludzie jadą jeszcze raz, teraz z Northside'ami w tym roku, co teraz będzie. Także widzicie, Northside'y, Norwegia równa się Norwegia, to się równa świetna zabawa. Łukaszek, coś, co tam szamiesz? Po cichu.
Norweski ser.
Dawaj kawałek kabaniny jakieś. Kabanosa może. Pokaż. Ty z dziurami, jakiś wybratowany.
A nie, to szwajcarski, przepraszam.
Dobra, zbieramy się, jedziemy na kemping. No, jesteśmy już pod bramą. Kemping Open 24H. Telefon sobie spiszcie. Jest domofon, Daniel nas zaraz będzie wpuszczał. Bo zadzwonił. No i powiem wam, że tu jest nawet po ciemku ładnie. Zaraz staniemy. No i wjeżdżamy sobie na parcelę i zobaczcie, jaki mam piękny widok przed sobą. Pałacyk, altanka piękna oświetlona na wodzie. I powiem wam, że tu jest pięknie. Zobaczymy jutro. Ustawiamy się i organizujemy.
Siema z rana. Znaczy z rana, jest po 9:00. Łukaszek śpi. Ale słuchajcie, wczoraj tak gadaliśmy, tak gadaliśmy, że poszliśmy spać dopiero o 2:00. Bo wiecie, dawno się nie widzieliśmy, więc mieliśmy sporo spraw do obgadania, do pośmiania się. Ale wiecie co, odpalam teraz Instagrama, patrzę. A wszyscy wstawiają zdjęcie śniegu. Mówię, zobaczę, czy jest śnieg u nas. Otwieram. Ja cię kręcę. Naprawdę jest śnieg. Ej, naprawdę jest śnieg. Myślałam, że wiecie, że nie wszędzie jest śnieg. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Jak stoimy. Wszystko zaśnieżone.
O 2:00 w nocy jeszcze śniegu nie było tutaj, bo wracaliśmy spać, bo siedzieliśmy u Agi, u Daniela, więc jeszcze śniegu nie było, ale napadało. A jak się zimowo zrobiło. Wstajemy. Robię herbatkę. I trzeba się wziąć za coś. O, Łukaszek wstał, ściela łóżko.
Hops, hops, hops.
La, la, la. Parówki wstawiłam. Naszykowałam Łukaszkowi w ten cudowny zimowy poranek herbatkę i produkty na śniadanko, żeby zrobił. O, Łukaszek się tam wierci do wstania. Ojejku. O, ja też z herbatką już.
Weź no, zadzwoń po tego może.
To jest nasz, słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że to jest pierwsza zima naszego kampera. Ogrzewanie daje radę, no ale nie jest tak zimno jeszcze. I pytacie gdzieś tam, pytaliście mnie, czy jest głośne. No słychać, ale nam to akurat nie przeszkadza. Takie pykanie w tle słychać, ale nam akurat to nie przeszkadza. Dobra, szykujemy się. O, nagram wam jak słychać dieslowską trumę, bez cisza. No i teraz sami ocencie, czy to jest głośno, czy nie głośno. Może i głośno, ale nam to nie przeszkadza. Uśmiechnij się. Cudownie. <laughs> Dlaczego nie robisz z uśmiechem tego śniadania? Będzie smakowało lepiej.
Tak?
Tak, jak będziesz taki uśmiechnięty.
Mi się wydaje, że tak jak ty się będziesz śmiała.
Ale śmiała czy uśmiechała?
Uśmiechała, to będzie lepiej.
Ja to się cały czas uśmiecham, kotek, do ciebie. On miałam straszny sen dzisiaj. Powiem wam, że miałam...
Umarłem ze śmiechu.
<laughs> No, nie. Straszny miałam sen. O Jezu. Całą noc mi się śnił jeden. Dobrze, że się obudziłam rano.
Zdrowo.
Tak, zwłaszcza ze smalcem.
A smalec co? Zdrowszy od masła.
Tak?
No oczywiście.
To ja nie wiedziałam.
Ty dużo rzeczy jeszcze nie wiesz.
Kotek, bo ja jestem małolata. Mało jeszcze przeżyłam w życiu.
No.
Dobrze, że cię mam, tego staruszka zmarszczonego, to mi wszystko powie.
Staruszka zmarszczonego.
<laughs> A kto jest emerytem?
No ja.
No.
Ale nie zmarszczony.
A pomarszczony kto jest?
Nie ja.
Tak. Spójrz na siebie, a spójrz na mnie. Proszę, Jakub Obasa.
Smacznego.
Dziękuję nawzajem.
Nałożysz mi trochę musztardki?
No.
O tutaj mam miejsce. Ale pięknie, nie? Nie, musimy sobie kupić jakieś pokrowce na tę szybę. Smacznego. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Ale powiem wam, jest słoneczko, ale jest zimno. Muszę sobie dokupić drugą taką wycieraczkę. Pokażę wam. O, taką. Drugą tu obok, bo tu zostawiamy buty, a jak chcemy założyć, to potem tu jest dywan. Więc musimy sobie kupić, o, Łukaszek chyba idzie, drugą taką wycieraczkę. Co tam, Łukaniu?
Rzeźniczka?
Nie. A coli nie było?
Mirintki. Nie.
O, to lipa. A, na rekina?
Na rekina błękitnego z Bałtyku.
<laughs>
Kawodna.
Tu jest co? Prysznic. I mówią, że jest ciepła woda. Światło jest na pewno.
Tu są chociaż łazienki, ej.
Prysznic. Tutaj nie? To nie? Mamy zlewnię. Tu są łazienki. O, proszę bardzo. Jakie ładne. O, złote, a skromne, słuchajcie. Tu jest co? Toaleta pewnie. Tak. Tu jestem ja. Tu jest pralnia. Tu jest co? O, tu są prysznice. Prysznic. A tu jest druga toaleta z umywalkami. O, i pokażę wam, bo tu cennik wisi. To od razu wam pokażę. Kemping Warszawa. Kamper, prąd, prysznic i pralka, dwie osoby, 120 zł. Samochód, przyczepa, prąd, pralka, prysznic. Dwie osoby. Dlaczego pralka? A bo tu też możemy korzystać z pralki. Bus 120 zł. Namiot dwuosobowy 80. Świeża woda dla kampera gratis. Zrzut nieczystości gratis. Internet bez hasła gratis. Rowery wodne można gratis, jak się już jest na kampingu. Jeszcze pokój w hotelu można wynająć. No ale ten hotel tam w tle, widzieliście w nocy, piękny. No i restauracja jest tutaj też. Siłownia powietrzna. Stawik. Tu latem musi być pięknie.
My stoimy tam. Plac zabaw. O, jakaś kuchnia polowa zewnętrzna. Wędzarnia ryb. Fajnie. Pstrągi. Ryby złapane, sprzedaży podlegają. Tu jest knajpa. Karczma, która jest otwarta. Podobno bardzo dobre ryby. Bardzo przyjemny ten kemping jest, powiem wam. O, zobaczcie, jaki pałac. Na wodzie. Jak to pięknie wygląda. Jak w bajce. <laughs> Jak w bajce z sułtanami. Hello, Sien.
Zimno, nie?
No zimno, słuchajcie, o, jakie zimno. Właśnie się ze wszystkim pożegnaliśmy. Każdy już zaczyna wyjeżdżać. O, pokażę wam. O, Arci już wyjeżdża. Po kolei wszyscy już zaczynają wyjeżdżać. My się też już pakujemy i wyjeżdżamy. Do domku lecimy. Weekend rewelacyjny. Słuchajcie, spotkać fajnych ludzi i spędzić z nimi weekend to ogromne szczęście. Kończymy tego vloga i widzimy się w następnym. Już pewnie z budowy.